Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wita się z Wami ksiądz Jakub Lorenc w adwentowej serii Dilexit nos, czyli Umiłował nas. W serii, w której będziemy dotykać serca Jezusowego i próbować coraz bardziej odnajdywać się w doświadczeniu serca naszego Pana. Papież Franciszek w kolejnych punktach encykliki pisze następujące słowa. Począwszy od Orygenesa, różni ojcowie Kościoła wyjaśniali tekst Jana 7:38 rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza, jako odnoszący się do samego wierzącego. Chociaż jest to konsekwencja faktu, że on sam pił z Chrystusa. Tak więc zjednoczenie z Chrystusem ma na celu nie tylko ugaszenie własnego pragnienia, ale także sprawia, że stajemy się źródłem ożywczej wody dla innych. Orygenes powiedział, że Chrystus spełnia swoją obietnicę, sprawiając, że wypływają z nas strumienie wody. Dusza człowieka, stworzona na obraz Boży, może w sobie zawierać i z siebie wydobyć studnie, źródła i rzeki. Święty Ambroży z kolei zalecał, by pić z Chrystusa, aby źródło wody w was obfitowało i wypływało ku życiu wiecznemu. Mariusz Wiktoryn utrzymywał, że Duch Święty jest dany w takiej obfitości, że ten, kto go otrzymuje, staje się łonem, które wylewa rzeki wody żywej. Święty Augustyn mówił, że tą rzeką, która wypływa z wierzącego, jest życzliwość. Święty Tomasz z Akwinu powtórzył tę ideę, twierdząc, że gdy ktoś spieszy się, by przekazywać innym rozmaite dary łaski, które otrzymał od Boga, z jego wnętrza wypływa woda życia. Rzeczywiście, jeśli ofiara krzyża złożona z miłością i pokorą przyniosła nieskończone wynagrodzenie należne za grzechy rodu ludzkiego, to Kościół, który rodzi się z serca Chrystusa, przedłuża i przekazuje w każdym czasie i miejscu skutki tej jednej, jedynej odkupieńczej męki, która doprowadza ludzi do bezpośredniego zjednoczenia z Panem. Kochani słuchacze, wędrujemy już tak naprawdę ku końcówce encykliki. To, co teraz papież Franciszek mówi, są to już pewne wnioski, które wynikają z całej treści, którą przeszliśmy w ostatnich dniach i tygodniach. Jaka to była wspaniała droga. Droga relacji, droga przyjaźni, droga miłości, droga szukania, droga odnajdywania, droga zranienia, droga uzdrowienia. Droga różnych, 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 różnych aspektów.
I dzisiaj papież Franciszek mówi tak, że tekst z Jana, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza, mimo tego, że zanurzony jest w osobistej relacji człowieka z Jezusem, mimo że zanurzony jest w osobistym osiąganiu tego, co mówimy i nazywamy przyjaźnią z Chrystusem, to tak naprawdę ta relacja ostatecznie nie jest tylko dla nas, ale jest dla tych, którzy są wokół nas. Chyba każdy z nas zna i każdy z nas ma wokół siebie takie osoby, od których bije pewne ciepło, bije pewna światłość, bije pewna mądrość, bije taki wewnętrzny pokój, który nas przenika. I my do takich osób lgniemy, my do takich osób idziemy, my z takimi osobami chcemy przebywać. Dlaczego? No właśnie. Chcemy przebywać z takimi osobami, lgniemy do takich osób, bo odnajdujemy w nich coś nadprzyrodzonego. A tą nadprzyrodzoną rzeczą są te źródła łaski Bożej. Są te rzeki, które płyną z wnętrza tego człowieka. Jakie to jest, moi drodzy, niesamowite, że nasza pojedyncza relacja, osobista, prywatna relacja z Bogiem, ta wertykalna relacja, potrafi uzdrowić, utrzymać, uświęcić tak wiele tych wertykalnych. Jak potężne, jak nieskończone, jak przejmująco wielkie musi być to źródło płynące z serca Chrystusowego, źródło łaski, skoro ono pozwala kochać właściwie niepojętą, nieskończoną ilość osób taką miłością, jaką miał Chrystus. Tego przecież próbujemy się uczyć w tych katechezach. Dusza człowieka stworzona na obraz Boży może w sobie zawierać i z siebie wydobywać studnie, źródła i rzeki. Studnie, które wymagają opieki i które wymagają wielkiej pracy, żeby można było z nich czerpać. Dzisiaj przyjeżdża maszyna, wierci dziurę w ziemi i jest studnia. Ale dawniej, jak dużo pracy wymagało to, aby wkopać się te kilka, kilkanaście, czasami kilkadziesiąt metrów w głąb, żeby móc czerpać czystą wodę. I to nasze budowanie relacji z Panem Bogiem, nasza modlitwa, nasze konfrontowanie się z prawdą o nas samych, to jest właśnie ten wysiłek budowania studni.
Źródła. Źródła biją tam, gdzie jest piękno. Biją najczęściej w górach, w zakątkach, które są czarujące. Nie wiem, czy ktoś z was był przy jakimkolwiek źródle jakiejś rzeki. Ja byłem przy kilku. I zawsze mnie to fascynowało, jak to są piękne i dziewicze i niesamowite miejsca. I to źródło jest niesamowicie piękne. I to źródło jest niesamowicie przejmująco dotykające. Kochani, warto zanurzyć się w tym źródle i warto go poszukać. I my możemy być takim źródłem dla innych, że ktoś zachwyci się pięknem, z którego bije ta łaska Boża, pięknem naszego człowieczeństwa, o które próbujemy dbać w tym adwencie. I w końcu rzeki, które są życiodajne, które dają pokarm, które dają wodę, które nawadniają pola. I my możemy być takimi życiodajnymi rzekami, które będą dawać życie tym, pomiędzy którymi będą płynąć. A rzeka płynie w różnych miejscach. Wije się pomiędzy pagórkami, trudnościami, aby w końcu dotrzeć do przestworu morza lub oceanu. I my tak samo. Płyniemy od źródła, jakim jest serce Jezusa, dajemy tam, gdzie ta rzeka nie może dopłynąć, przez nasz wysiłek, wodę z głęboko i z wielkim trudem wykopanych studni, aż w końcu trafiamy z powrotem przestworu wód, jakim jest zanurzenie się w Bogu po naszej śmierci. To, co dalej pisze papież Franciszek, też jest niesamowite. Aby źródło wody w was obfitywało i wypływało ku życiu wiecznemu, trzeba pić z Chrystusa. Każda relacja ludzka wyczerpuje się prędzej czy później, a tylko zanurzenie w Chrystusie pozwala nam ją utrzymać. Moi drodzy, dzisiaj jest czwarta niedziela Adwentu. Usłyszymy w tekstach świętych na mszy moment, w którym Maryja idzie do Elżbiety, bo usłyszała, że jest w ciąży, aby jej pomóc, aby zaspokoić jej pragnienie, jej potrzeby. Stańmy się dzisiaj, poprośmy Jezusa o to, abyśmy stawali się źródłami dla innych. Popatrzmy prosto w oczy Jezusowi i powiedzmy: chcę, żeby we mnie tryskało źródło Twojej miłości. Chcę, aby moje serce stało się Twoim sercem. Chcę, aby rzeki wody żywej wypłynęły ze mnie.
Jak będziesz przyjmować, będziesz przyjmowała Komunię Świętą dzisiejszego dnia. Pomyśl sobie o tym. Jak to dobrze stać się źródłem życia dla innego człowieka. Wierzcie mi, nie ma wspanialszego doświadczenia i uczucia. Nie ma wspanialszego przestrzeni zjednoczenia z Bogiem w relacjach niż to doświadczenie. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Zmiłuj się nad nami. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Dzisiaj czwarta niedziela Adwentu. Właściwie już jesteśmy zaraz przed doświadczeniem Bożego Narodzenia. Lądujemy. Dwa odcinki, poniedziałkowy i wtorkowy. I już we wtorek mamy Boże Narodzenie, właściwie Wigilię. Będzie jeszcze jeden odcinek podsumowujący i pewnie zostanie on opublikowany nie w Boże Narodzenie, ale w święto Świętego Szczepana, żeby już przy końcu świętowania móc sobie ten czas podsumować. Trzymajcie się, do usłyszenia, błogosławię Wam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Słyszymy się jutro, równo o godzinie 6. Mówił do Was ksiądz Jakub Lorenc.